No, podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Śląskie dwa tysiące dwudziestego trzeciego Paweł Belt, wioślarz Gopła Kruszwica, yy, był w poczcie sztandarowym i wciągał flagę narodową podczas hymnu państwowego. Dla Ciebie to wyróżnienie?
No oczywiście jest to jakiś tam zaszczyt, no bo jednak zostałem wybrany do tego. No co tu powiedzieć, no,
No właśnie, yy, jeśli chodzi o sportową część, na co się tutaj szykujesz podczas tej olimpiady?
no na pewno nie jest łatwo, bo przeciwnicy stawiają naprawdę wysoki poziom. Cała olimpiada w ogóle jest na wysokim poziomie. No a chciałbym w tym roku raczej się dostać, być w czołowej czołówce. W, tak, tak liczę, żeby tak być od jeden do sześciu, żeby się zmieścić. A no bo to jest wszystko jednak dużo pracy, to wymaga y, pokładów sił y, i motywacji przede wszystkim, wszystko siedzi w głowie, tak?
A twój największy do tej pory sukces to brązowy, me-, <clears throat> to brązowy medal podczas y, Mistrzostw Polski Młodzików.
Tak, dotychczas tak. No w, w tamtym roku to był rok raczej sukcesów, teraz przeszedłem do nowej kategorii, więc y, liczę, że ten rok to będzie rok pracy, a następny rok myślę, że sukcesów.
Jaka to nowa kategoria?
Y, Junior młodszy.
Aha, o to chodzi. Y, cały czas w jedynce, czy masz także możliwości w innych osadach?
Na razie pływam jedynce, możliwości zawsze są dla mnie otwarte, na przykład na czwórce, ale o wszystkim oczywiście zdecyduje trener i myślę, że poprowadzi nas wszystkich do sukcesu.
Podczas treningów klubowych z kim toczysz pojedynki na wodzie, nazwijmy to?
No przede wszystkim no to ze sobą, żeby łamać swoje bariery, swoje granice, ale na pewno koledzy klubowi stanowią e, taką motywację do działania, żeby po prostu jakoś działać.
Prób- Próbowałeś już sił z Kamilem Sieradzkim?
Nie? No jest to mój kolega, znamy się. No to jest na pewno dobry, na pewno dobrze reprezentuje nasz klub. Oczywiście nie tylko klub, tylko całą Polskę nawet. Jest to zawodnik oczywiście bardzo dobry, ale mówimy teraz o olimpiadzie.
dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jaki to będzie rok Pawła, dla Pawła Belta?
No czas pokaże oczywiście, ja nie jestem w stanie przewidzieć przyszłości, ale oczywiście chciałbym oczywiście optymistycznie do tego podchodzić i zdobywać jak najwięcej sukcesów.
Czyli marzy ci się Mistrzostwo Europy, Mistrzostwo Świata. Idziesz w tym kierunku.
No oczywiście, wszyscy w tym kierunku idą, wszyscy w tym kierunku brną i raczej każdy, każdy by tak chciał.
Paweł Belt, wioślarz Gopła Kruszwica, podopieczny pana trenera Roberta Januszka. Wszystkiego dobrego podczas nie tylko Olimpiady Młodzieży, ale także innych zawodów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.